Madzia, Sylwester wraca do Zakopanego. Jak ty się z tym czujesz?
Bardzo dobrze, ja uwielbiam Zakopane.
Tomasz Kammel trochę nawiązał do takiej jakiejś dziwnej sytuacji w Zakopanem. Jak ty wspominasz tego ostatniego Sylwestra?
Słuchaj, ogólnie Sylwestra wspominam bardzo dobrze, bo nie wydarzyło się nic takiego na Sylwestrze. Uważam, że występ był bardzo dobry. Ja świetnie się bawiłam na scenie, tak jak zresztą zawsze to robię, bo ja wykładam serce na scenę do publiczności i nic i nikt tego nie zmieni nigdy. A jeżeli chodzi o jakieś tam, nie wiem, jak to nazwać, potyczki niedojrzałego osobnika, no to już, że tak powiem, no gdzieś tam zostawiłam to z tyłu i nie mam sensu wracać do tego. Na szczęście taka sytuacja już się na pewno nigdy nie powtórzy, więc jestem spokojna i wracam z uśmiechem na twarzy, więc może być tylko lepiej.
Czyli teraz jedziesz po prostu odczarować Zakopane.
Ja myślę, że to już dawno jest odczarowane, wiesz?
A byłaś tam od tamtego czasu?
Byłam.
Odczarowałaś.
Odczarowałam, <laughs> tak. Byłam i jakby nie można winić miejsca za różne sytuacje. Zakopane jest piękne i jakby ja nie wiem, no, gdzieś tam złe wspomnienia zawsze staram się zostawić za sobą. Minęło tyle czasu, że naprawdę nie wiem, czy warto w ogóle odkopywać takie tematy i robić komuś reklamę.